Dzień dobry, Grzegorz Kucharczyk. Serdecznie zapraszam wszystkich na mój wykład poświęcony tradycjom niemieckiej polityki wschodniej, który odbędzie się z inicjatywy Toruńskiego Instytutu Copernicanum w Toruniu 18 listopada o godzinie 17. Krótki przegląd, bardzo treściwy, tradycji niemieckiego spojrzenia na Europę Środkową i Wschodnią i zaskakująca ciągłość między tym, co zaczęło się w epoce Bismarcka i Mitteleuropy, i tym, co widzimy w XXI wieku. Serdecznie zapraszam, Grzegorz Kucharczyk.